To zapraszam w takim razie do stołu na herbatkę. A ponieważ spotykamy się co prawda jeszcze długo przed świętami, ale w takiej już świątecznej, stroikowej atmosferze, to i serwetki świąteczne. Zapraszam pana. Ja właściwie odkąd pamięcią sięgam, zawsze angażowałam się w różne działania. Wychowywałam się w trochę innych czasach, więc wtedy było bardzo modne harcerstwo. Wielu z nas było harcerzami, wiele żeśmy się uczyli w tym harcerstwie. A potem przyszło liceum, założenie kółka teatralnego, jeździłyśmy do domu dziecka, więc tam już zafascynowało mnie takie pomaganie osobom w jakiś sposób pokrzywdzonym przez życie. W harcerstwie taka była akcja Niewidzialna Ręka, więc znowu starszym osobom się pomagało, bezradnym w różnych działaniach. I to się tak ciągnęło przez całe studia, potem krótka przerwa w okresie, kiedy założyłam rodzinę, urodziły się dzieci, no, zmieniłam miejsce zamieszkania, więc jak gdyby, tak jak w każdym nowym miejscu zamieszkania, trzeba było znaleźć od nowa swoje miejsce, prawda, w zupełnie obcym środowisku. Trzeba się było rozeznać, poza tym dzieci były malutkie, mieszkałam w trudno dostępnym jeszcze wtedy dla mnie terenie, nie mając samochodu. No ale jak już na tyle odrosły, a ja okrzepłam w tym wszystkim i przeprowadziłam się bezpośrednio już do Gorlic, było łatwiej cokolwiek znaleźć, więc wróciłam i do pracy zawodowej po odchowaniu dzieci i do tej działalności. Angażowałam się w taką działalność na terenie szkoły. Najpierw z dziećmi dużo rzeczy żeśmy robiły, potem już szukałam takiego miejsca, stowarzyszenia, jakiegoś właśnie klubu, czegoś takiego, gdzie mogłabym te swoje potrzeby <laughs> pracy z innymi ludźmi realizować. I w sumie znalazłam wiele takich miejsc z czasem, od 10 lat. Najbardziej właśnie angażuję się w stowarzyszenie i w Szlachetną Paczkę, bo też już 11. w sumie, 11. Szlachetną Paczkę w Gorlicach pracuję. Także to są takie dwa moje koniki. W międzyczasie przeszłam inne rzeczy. Skąd czerpię siły, skąd czerpię... Nie wiem, to jest w mojej głowie, po prostu to jest we mnie i chyba bym bardzo tęskniła, gdybym nie mogła tego robić. Źle by mi było z tym, żebym mogła usiąść i nic nie robić. Nie potrafię.
Będzie Mikołaj też, tak, ale troszkę później. Tu przyjedzie, tu do nas przyjedzie. Niedługo święta, więc będziemy próbowały coś zarobić dla stowarzyszenia. Trzeba przygotować sporo stroików, żeby móc na jarmarku i w różnych firmach zaproponować. No bo wie pan, finansowanie stowarzyszeń w obecnej sytuacji jest dość trudne, a my prowadzimy rehabilitację dzieci w stowarzyszeniu, no co nie jest wcale tanim przedsięwzięciem i trzeba te pieniądze z różnych środków, z różnych miejsc pozyskiwać. Jest to stowarzyszenie dla dzieci niepełnosprawnych SprawneSmoki, dość znane w Gorlicach, bo już działamy 11 rok, o ile dziesięciolecie było w zeszłym roku, tak. No i tak co roku przygotowujemy jakieś fajne rzeczy. Jest już godzina po 15:05, nie będziemy dłużej czekać. Ja Was wszystkich znowu serdecznie witam w gościnnych progach TPD. Jak widzicie, nasza współpraca i przyjaźń z TPD rozwija się coraz lepiej. Dziękujemy serdecznie. Tutaj podziękowania składam na ręce szefowej, że nas chcą, tak, <laughs> że nas chcą, że nas przyjmują, że nam pomagają, bo zdecydowanie do takich zajęć kreatywnych lepsze warunki niż u nas na sali. Ja byłam jednym z założycieli tego stowarzyszenia, członków założycieli, także jestem w stowarzyszeniu od samego początku. No i praktycznie bardzo szybko zaczęłam być również prezesem tego stowarzyszenia, co też wymaga no, licznych zobowiązań pracy. No i jak idzie? Pięknie. Mhm. Inicjatorką była pani Dorota Niedźwiecka, która prowadziła w Gorlicach w tamtym czasie gabinet rehabilitacyjny dla dzieci i była, a mam nadzieję, że jest dotychczas, chociaż wiem, że nie pracuje już w tym momencie w swoim zawodzie, no, jednym z najlepszych rehabilitantów dziecięcych i jednym z pierwszych w Gorlicach rehabilitantów dziecięcych. A ponieważ potrzeby były bardzo duże i rodzice, i pani Dorota te potrzeby zauważali, no to po prostu Zwołała zebranie osób, o których wiedziała, że angażują się w jakiekolwiek działania społeczne na terenie miasta, mają jakieś doświadczenie. W ten sposób i ja zostałam zaproszona na takie spotkanie. Spodobała mi się idea, pomagać zawsze lubiłam i to nie była pierwsza akcja, do jakiej wkroczyłam. No i tak zostałam. Co prawda na początku myślałam, ja byłam przynajmniej przekonana, że trochę inaczej to ma działać i inne cele. Byłam przerażona, kiedy się zorientowałam, że rzecz dotyczy rehabilitacji, pracy z dziećmi niepełnosprawnymi, bo nie miałam takich doświadczeń do tej pory. No ale wszystkiego w życiu można się nauczyć, jak się okazało. W tej chwili to stowarzyszenie to jest prawie jak druga rodzina dla mnie. Także nauczyłam się bardzo dużo od rodziców, od dzieci i cieszę się, że miałam okazję i miałam możliwość doświadczyć tego czegoś nowego. No przede wszystkim ten kontakt z ludźmi jest dla mnie ważny, taki bezpośredni. Dlatego tak ciężki był lockdown i wszystko za pomocą internetu. Lekcje, prowadzenie lekcji, brak kontaktu bezpośredniego z uczniami, brak kontaktu ze współpracownikami. Staraliśmy się w miarę możliwości żyć jak najbardziej normalnie, no ale pewne ograniczenia niestety były narzucone, a tak jak mówię, dla mnie bardzo ważny jest kontakt z ludźmi. Na pewno emocji jest bardzo dużo i bardzo różnorodnych, chociaż nauczyłam się w życiu tego, że różnie bywa potem, już po udzieleniu pomocy, więc na pewno nie oczekuję niczyjej wdzięczności. Jeżeli takowa jest, to jest to bardzo miłe i mam takich trochę różnych drobnych pamiątek owej wdzięczności. Wszystkie przechowuję nie tylko w głębi serca, ale wszystkie są w mojej pamięci i w moim domu. Nie wyrzucam nic, ale jednocześnie bardzo dużo ja sama czerpię. Pomaga mi to cieszyć się tym, co mam. Przestałam narzekać, że czegoś brakuje, że nie wiem, jest mi z jakiegoś powodu źle, bo zawsze patrzę na tych ludzi, którym no pewnie jest jeszcze gorzej niż mnie. Chociaż to dla niektórych nie jest argument, że komuś jest gorzej niż mnie, bo to nie cieszy, to martwi i szuka się możliwości pomocy wtedy. Ale jakby to powiedzieć, dużo się nauczyłam, tak naprawdę bardzo dużo się nauczyłam pomagając i uczę się cały czas. To prawda, że człowiek uczy się całe życie. Ja się tak uczę. Uczę się pokory, uczę się organizacji czasu wciąż i nieustająco uczę się nowych rzeczy, choćby plastycznych. Cały czas jestem otwarta na ludzi, rozmawiam dużo z nimi, poznaję różne charaktery. Nauczyłam się Takiej bardzo dużej empatii, co czasami przeszkadza w życiu, nie ukrywam, bo bardzo szybko i łatwo się wzruszam i to jest <laughs> czasem kłopotliwe i krępujące. Starałam się pokazywać to dobro, uczyć tego. Zresztą w szkole robiliśmy, dopóki uczyłam, co roku jako darczyńcy Szlachetną Paczkę, więc to też dawało takie nastawienie pozytywne. Potem dzieciaki przychodziły na magazyn, pomagały. Na tym magazynie ta grupa wolontaryjna bardzo się angażowali. No sam fakt, że chyba jako jedyny klub wolontaryjny w powiecie gorlickim dostaliśmy przed moją emeryturą, to było chyba z rok, prestiżową nagrodę Barwy Wolontariatu. Bardzo duże wyróżnienie. To było naprawdę w Krakowie zaszczyt ogromny i to było pierwsze miejsce bodajże.
Mikołaj.
Tak?
Lubię Mikołaja.
Super! Bardzo się cieszę. Dziękuję, że mnie lubi. Super.
Także myślę, że to w tych dzieciakach mimo wszystko zostaje na dłużej, nawet jeżeli odejdzie się od pewnych rzeczy w pewnym okresie swojego życia, to potem się do tego wraca. I myślę, że w tych uczniach, którzy byli zaangażowani, to też wróci w taki czy w inny sposób. To będzie w nich. Ja w to wierzę przynajmniej, bo inaczej nie widziałabym sensu swojej pracy.
Zima, zima, pada, pada śnieg.
Prekursorem Szlachetnej Paczki był na tym terenie Grzesiek Rybczyk i on pierwszy zorganizował pierwszą edycję. A ja w tej pierwszej edycji zaangażowałam się od razu jako darczyńca ze swoją szkołą, no bo nie ja osobiście sama robiłam, bo paczki robią firmy, paczki robią rodziny z przyjaciółmi, no, różne są opcje. Jedna rodzina no to naprawdę musi być dobrze sytuowana, żeby sobie poradziła ze zrobieniem paczki. Przeważnie szuka się, jeżeli ktoś się rejestruje jako darczyńca, to jest to przedstawiciel jakiejś firmy i wtedy szuka do współpracy kolejnych osób. Także robi się to wspólnie i właśnie od tej pierwszej paczki, pierwszy rok byłam tylko darczyńcą, drugi rok już weszłam jako wolontariusz, a po 3 latach chyba zaczęłam liderować w Gorlicach. No i to trwa do dzisiaj, także jest to też wiele lat doświadczeń, bo to jest chyba nasza 11. edycja Szlachetnej Paczki w tym roku. No to ja jestem pewnie 8. edycję liderem w Gorlicach.
Wolontariusz dorosły no, ma bardzo dużo pracy, nie ukrywam, i jak się ktokolwiek zgłasza, to może źle robię, ale pierwsze informuję, że wolontariat w Szlachetnej Paczce jest wymagający. Wymaga czasu, zaangażowania, czasami zrobienia wielu kilometrów, bo powiat gorlicki, my obejmujemy praktycznie cały powiat gorlicki. No to wiadomo, że przejechanie z Gorlic choćby Wysowa, czy Klimkówka, czy Robki, czy jakieś inne miejscowości, to jest 30 kilka kilometrów w jedną stronę. Dwa razy trzeba pojechać, więc ktoś, kto inwestuje w sam wolontariat, inwestuje też niestety swoje pieniądze, czy to w autobus, czy w samochód, w benzynę, a paliwo coraz droższe. Więc wiadomo, że tutaj jest to wymagająca praca, ale jest to też praca, która daje ogromną satysfakcję. To jest trochę tak jak matka, która ma urodzić dziecko. Może bym do tego nawet porównała, bo w momencie, kiedy zaczynamy pracę z rodziną, to jest to ciężka praca, czyli ten okres ciąży, czasami dolegliwości i tak dalej. Ale w momencie, kiedy jedzie się z paczką do tej rodziny i widzi się to wielkie poruszenie, łzy radości, zaniemówienie, szok czasami wręcz, jak te rodziny to otwierają, to jest ten moment, kiedy to dziecko już się przytula do serca i przekazuje tą radość darczyńcom, żeby oni też ją przeżyli. No i potem mamy jeszcze dalszą pracę z rodziną, to jest jedno, dwa spotkania, zależy od potrzeb, czy rodzina sobie radzi, czy potrzebuje jeszcze jakiejś pomocy, na przykład w napisaniu czy jakiegoś pisma, czy jakiejś porady. I gdzieś tak w maju w tym roku, w zeszłym roku już też się tak kończyło, kończy się dana edycja projektu. Żyj tak, żebyś stając przed lustrem zawsze mógł sobie spojrzeć w oczy i powiedzieć: jestem dobrym, godnym człowiekiem. To chyba jest podstawa, bo jeżeli jesteśmy w zgodzie ze sobą, ze swoim sumieniem, możemy spać spokojnie, no i jesteśmy uczciwym człowiekiem wtedy. I to jest chyba, dla mnie to jest bardzo ważne osobiście. Bo wydaje mi się, że w swoim środowisku, no przez te wszystkie lata, można powiedzieć, że wypracowałam sobie coś takiego jak markę. Nawet dla mnie samej czasami są to sytuacje bardzo szokujące, kiedy na przykład w zeszłym roku przy Szlachetnej Paczce przyszła do mnie pani, której ja w ogóle nie znałam i przyniosła mi pieniądze. To nie były takie małe pieniądze, to nie było 50 złotych. I powiedziała, że to są pieniądze od niej i od jej siostry do Szlachetnej Paczki, którą właśnie przygotowuję, bo jeszcze w zeszłym roku ja robiłam dla rodziny paczkę, o czym pisałam na Facebooku do znajomych. I ja mówię, proszę pani, ale ja bym wolała, żeby pani coś kupiła, ja mogę pani wskazać, a nie pieniądze, ja nie chcę pieniędzy. Wie pani co, ja nie mam czasu.
No to potwierdzenie może jakieś pani, dam rachunek. Nie, ja wiem, że pani z tego zrobi dobry użytek. Ja byłam w szoku. Oczywiście, że zrobiłam dobry użytek. Oczywiście, że kupiłam to, co rodzinie było potrzebne, ale no, wtedy zrozumiałam, na jakie zaufanie u niektórych sobie zapracowałam. I to naprawdę, z tego jestem dumna, mogę powiedzieć. Nie z jakichś tam nagród. Owszem, to jest miłe wszystko, ale z tego zaufania jestem bardzo dumna. Także być dobrym, uczciwym człowiekiem to jest najważniejsze. Bo jak się nawet czegoś nie nauczysz, to się douczysz, bo cię życie do tego zmusi. A do dobra nikogo się zmusić nie da.